Hej, zapraszam do kolejnego odcinka tych, którzy oglądają z serii Baldur's Gate 2.
Tak.
Byłam w poprzednim odcinku tutaj odkrywając rzeczy, które były zakryte. Tutaj sobie chłopaki, faceci, rycerze przychodzili odwiedzać panie, ale tutaj było troszeczkę ciemniej, bo tutaj byli niewolnicy dokładnie tutaj, którzy walczyli na arenie i tu były zwierzaki. To wszystko było przez niejakiego niby głównego, który prowadził tą gospodę. Pozabijałam ich tu wszystkich i niewolnik, który zemścił się sam właścicielem tej całej gospody.
Co?
Także to wszystko było ciemne interesy. Teraz poprosił mnie w tamtym odcinku, żebym poszła i resztę niewolników
Jeśli chcesz.
uwolniła. Także idziemy do podziemia. Także to jest ciężka gra, ale staram się jakoś
Czego chcesz?
O co chodzi?
przede wszystkim tymi i ty wykrywajcie mi pułapki.
Jeśli chcesz.
Nie lubię czarodziei, nienawidzę czarodziei.
Czeka cię śmierć z mej ręki.
Zginiesz z mojej ręki! Aż się o to pokusisz, wiesz? Zginiesz twardziel?
Dla tych, co nie mają wiary w siebie. Czeka cię śmierć z mej ręki.
Jasna sprawa.
Dobra. Nie wiem, co się wydarzyło.
Skoro tak mówisz.
He? Dobra, dobra.
Nie, naprawdę ta gra jest naprawdę bardzo ciężka. Więc tu trzeba wszystko robić bardzo ostrożnie.
Tak.
Ja troszeczkę za bardzo idę do przodu i nie myślę nad konsekwencjami, ale spokojnie jakoś postaram się to porobić tak, żeby było dobrze. Ogólnie zapiszę tutaj jako podziemie. Nie mogę. Dobra. Pod D. I idziemy.
Zrobione.
Możesz atakować? Możesz. Atakujesz, atakujesz go, atakujesz. No ten mnie atakuje.
Zrobię ci krzywdę, jeśli będę musiała!
Nie wiem, dlaczego sami czarują. To mi się troszkę nie podoba.
Walcz dobrze, bo zaraz zginiesz.
Aha, bo ona...
To nic nie daje. Moja broń jest nieskuteczna.
Nie bij go.
To nic nie daje. Daj mi chwilkę.
Dobra, jak widzę tutaj
Jak myślałem.
to się porobiło. Leczko. Nie może. Nie może. Ty. Lecz mnie. Lecz go, ale nie wiem, co on ma. Co on ma? On ma spowolnienie. Aha. A leczenie chorób mam?
Nie. Jednak to nie.
Najwyższy czas.
Ale nie. Nie wiem.
To proste.
Dobra. Jak zwykle napiszę.
Jeśli chcesz. Co?
Czy to tyle? A, mam jakąś rękę. Dobra. Powoli idziemy, powoli do przodu. Nie wiem, jak go tutaj uleczyć.
Czego chcesz?
Zobaczymy, kto tu jest. To za obrączka zwykła, ale ładna. Aha, i tu nic nie ma.
Jeśli chcesz.
Tak wolno idą. Nie wiem, w którą stronę, w dół czy w górę. Dobra, w dół. No właśnie. Ja się boję, że...
Pokieruj mną, jeśli chcesz.
Gryź ziemię, upadła istoto!
Mów.
No.
Zrobię to.
Ja się boję jednak pułapek.
Oczywiście.
Ale nie, nie ma. Szaman koboldów.
Dobra. Idziemy. Mogę ich...
Już tam jestem.
Ale ja nigdzie nie idę. A i to tyle. Nie.
He? Dobra, dobra.
Ten ma coś do powiedzenia. Nie atakuję, póki nie chcą. Jezu.
Gryź ziemię! Upadła istoto! Zaraz się tym zajmę.
Bez wątpienia. Szybko i precyzyjnie.
Zrobione. Tak. Czeka cię śmierć!
Nie będziesz mieć następnej okazji.
Zabierze cię śmierć!
Którą to bije?
Naberwana. Tak się stanie.
Nie będziesz mieć następnej okazji.
Gryź ziemię! Upadła istoto!
Zachowaj szczególną ostrożność.
Tak myślałem.
Zabierze cię!
Jestem pewien, że w ciemności czyha mnóstwo głupich pułapek.
Dobra. Ale mnie zaskoczyli. Okay.
Cztery zamki poprzez magię istnieją. Cztery, gdzie i miecz lśniący bielą. Cztery grodzie, Boże. Jaka kolejność ich otwierania? Cztery śmierci wyczekują dania. Kurczę. Ale ja mam ogólnie dwie rzeczy. Zagadkę tutaj mam rozstrzygnąć. Nieważne. Teraz.
Doskonale. Hej!
Bez wahania.
Super.
To proste.
Póki się to nie skończy. O, ja nie ruszam.
Jeśli chcesz.
Chcę, ale się boję, co mnie czeka. Tu nic. Ty odkrywaj pułapki. Ty odkrywaj pułapki. Ty zobacz, co tu jest. Co to za...
Tak?
Powróci do mnie jeszcze?
Mhm. Dobra, czyli wszystko odkryłam? Nie.
Moja broń jest bezużyteczna.
Zrobione.
Moja broń długo.
To nie potrwa
I nic? Jokata.
Zrobione.
Tak, dobrze.
A tu jeszcze coś jest.
Czego chcesz?
Chyba się muszę uleczyć, bo ja się tam boję wejść bez żadnego. Ale zapiszę. Zobaczymy, co mnie tam czeka. I chyba poleczę trochę i
Tylko pokaż mi kierunek.
ulecz ją. Ulecz go.
Co?
Ulecz
Matka natura mogłaby zamieszkać w tym miejscu.
Będę się starała ze wszystkich sił.
Trzeba by je tylko oczyścić.
ją. Masz jeszcze jakieś leczenie? Nie. Masz jeszcze jakieś leczenie? Masz. I ją leczysz mi moją. Już nie ma. Dobra. Teraz zapiszę. Co mnie czeka tam?
Jeśli chcesz.
Strach jest dla tych, co nie mają wiary w siebie.
O kurde. No nieciekawie.
Aha.
Zginiesz z mojej ręki!
Czeka cię śmierć!
Ja wiem, że on będzie mnie atakował.
Okej.
Jest za silny. Cholera.
Jasna sprawa.
Musi to zostać zrobione. Z ochotą.
To nic groźnego, mam nadzieję.
Zrobię co w mojej mocy.
Potrafię też zatańczyć na ostrzu noża.
Skoro wiesz, co robisz.
Nie trzeba ci nic więcej.
Nie. Tu nic nie ma?
Jestem szybki jak błyskawica.
A tu nic nie jest. Czyli nic tu nie ma. Dziwnie. Dobra.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Myślałam, że coś tu będę miała.
Dobra, dobra.
Co my tu mamy do zrobienia? Idziemy do tego jeszcze raz kolegi. Ja nie mam, mam dwie rzeczy. No. Ci. Nic. Dobra. Rozmawiam jeszcze raz z nim. Nie jest to pierwsza, ani nie należy do trzeciej góry. Druga albo czwarta. A. Dobra, nieważne. Odkryję tajemnicę w następnym odcinku i przejdę dalej. Także to tyle w tym odcinku i do następnego.